Witam Was wszystkich na kanale Pasieka Paproć. Tak intensywnego roku to ja dawno nie miałem. Praca, do tego to, co się dzieje w pasiece, czyli zbieranie pyłku, miodobranie. Jest bardzo dobry rok, jeśli chodzi o miód, zwłaszcza spadziowy. Hodowla matek wyłączyła mnie całkowicie. Nie jestem w stanie w ogóle nagrywać dla Was żadnych filmów. Wiem, że obiecałem, no niestety nie udało się. Teraz widzicie, półki są pełne miodu, miód wielokwiatowy, nektarowo-spadziowy. Teraz zaczęło się wirowanie miodu spadziowego. Pierwsze pół tony już z żoną żeśmy wczoraj i dziś wywirowali. Proszę. Super. Miodzik naprawdę piękna spadź jest. Także zapraszam Was wszystkich na sklep www.pasiekapaproć. Tam się już niedługo ten miód spadziowy pokaże. Inne są pyłki i miody wielokwiatowe. A tutaj jeszcze topimy wosk. Będą też super świeczki. Trzymajcie się.